Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program o końcu pandemicznego, covidiańskiego cyrku i właściwie o pytaniu, po co nam to wszystko było. Już nawet Adam Niedzielski, niesławny minister zdrowia, który w cudzysłowie bohatersko walczył z koronawirusem, rekomenduje rządowi zniesienie pozostałych nielegalnych i kompletnie niepotrzebnych obostrzeń i restrykcji od początku kwietnia, chociażby bezprawnego nakazu noszenia kagańców zwanych eufemistycznie maseczkami. Już po prostu kogokolwiek ten cały COVID na szczęście przestał interesować. No, mamy poważniejsze problemy. Wojna na Ukrainie, 2 miliony uchodźców, którym przynajmniej na szczęście nikt nie sprawdza certyfikatów szczepionkowych, jak pewnie covidianie by chcieli. No ale te 2 lata pokazały, że potwierdziły się teorie, które uznawano za spiskowe, foliarskie i tak dalej, a nie potwierdziła się objawiona prawda, naukowy konsensus, wszystko to, co mainstreamowe media przedstawiały za oczywiste, za niepodważalne. Tak? Obostrzenia covidowe kompletnie nic nie dały, nie uratowały istnień ludzkich, a zniszczyły gospodarkę. Szczepionki okazały się mało skuteczne, a niekoniecznie bezpieczne. Miały być skuteczne od razu, a kolejne boostery, kolejne dodatkowe dawki w zasadzie niczego tak naprawdę nie dawały, nie poprawiały odporności i w zasadzie żadna kolejna dawka nie daje tej odporności, którą już niby pierwsza dawka miała wedle naukowego konsensusu dawać. Śmiertelność koronawirusa była nieporównywalnie niższa niż oficjalny przekaz straszył. Na początku to miały być w ogóle gigantyczne proporcje, 30-40% śmiertelności. W rzeczywistości okazało się, że ta śmiertelność była bardzo niska, już w szczególności w tych późniejszych odmianach koronawirusa, jak chociażby tego Omikronu. Omikron w zasadzie dawał już objawy łagodniejsze niż grypa, a nawet niż zwykłe przeziębienie. Tymczasem szczepionki akurat wobec tych najnowszych wariantów okazały się kompletnie nieskuteczne. Także ludzie po prostu nauczyli się już ignorować te obostrzenia Ignorować, obchodzić je i tak dalej. Gdy kluby miały zakaz funkcjonowania, gdy był zakaz udostępniania przestrzeni do tańczenia w klubach, były w klubach tabliczki z napisem zakaz tańczenia, a oczywiście były ignorowane. Gdy restauracje były zamykane, ludzie nauczyli się informować, które restauracje tak czy inaczej obsługują klientów na miejscu. Obowiązek, bezprawny oczywiście obowiązek noszenia kagańców, no, był na szczęście powszechnie ignorowany. Można było sobie też załatwiać różnego rodzaju zaświadczenia i tak dalej, które dawały jeszcze tutaj dodatkowy spokój. Nawet politycy, którzy wierzyli, prawda, w całą tą złowrogość koronawirusa, też te maseczki zakładali tylko do zdjęć na konferencjach, a potem je zdejmowali. Ludzi na szczęście te restrykcje już dawno po prostu przestały obchodzić i ktokolwiek przestał się nimi przejmować, poza oczywiście najgorliwszymi wyznawcami covidianizmu, no ale wiadomo, tacy ekscentryczni ludzie zawsze się znajdą. O co chodziło w tym całym koronawirusie, w tych restrykcjach, w tej pandemii? No o dwie rzeczy. O kontrolę państwa nad jednostką, ponieważ kontrola państwa nad jednostką, zakres tej kontroli się poszerzył, nie tylko w Polsce, poszerzył się na całym świecie. Niektóre kraje, które uznawane były za liberalne demokracje, okazały się wręcz państwami totalitarnymi. No, przykładem była tutaj Australia, przykładem były też bandyckie działania reżimu Justina Trudeau w Kanadzie. W Europie też mieliśmy tego typu przykłady, więc na pewno chodziło o kontrolę państwa nad jednostką. No i chodziło też oczywiście o gigantyczne pieniądze, ponieważ no, to ile miliardów złotych czy miliardów dolarów poszło na walkę z koronawirusem, no to były ogromne pieniądze, pieniądze ze środków publicznych, które szły na firmy farmaceutyczne, na producentów szczepionek, na wiele innych biznesów, które po prostu w taki nieuczciwy sposób chciały sobie dorobić. No ale gdy wreszcie pojawił się naprawdę istotny problem, to znaczy wojna, nikt już się głupotami, covidiańskimi głupotami nie zamierza przejmować. No i dobrze. I nikt nie powinien się już covidiańskimi głupotami przejmować. Dobrze, że ta cała pandemiczna głupawka odchodzi już do historii.
No tylko właśnie pytanie, po co to było? No po co to było? Było to po to, żeby państwo miało kontrolę nad jednostką, jak powiedziałem, by ci, co mieli na tym zarobić, zarobili. Natomiast to powinna być przede wszystkim nauczka na przyszłość dla tych, którzy w tę całą covidiańską propagandę bezrefleksyjnie wierzyli. Wyłącz telewizor, włącz myślenie, to było hasło, które pojawiało się wśród koronasceptyków, jak to się nazywa. No ale hasło, które chyba, jak te 2 lata pokazały, było całkiem, całkiem trafne. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.